Witam Was, dzieci, w bajkowych wieczorach i zapraszam na uroczą bajkę o jednorożcu, który ma magiczny dar. Dawno temu, w magicznej krainie, gdzie sny dzieci zamieniały się w najbardziej niesamowite przygody, mieszkał jednorożec o imieniu Julek. Julek był niezwykłym stworzeniem. Miał białą sierść, która lśniła jak świeży śnieg, i tęczową grzywę, która mieniła się wszystkimi kolorami tęczy. Ale co najważniejsze, Julek miał magiczny dar. Mógł zabierać dzieci do świata ich marzeń. Julek był opiekunem snów i pilnował, aby każde dziecko miało słodkie i spokojne noce. Pewnego razu Julek odwiedził małą Zosię, która nie mogła zasnąć. Wszedł po cichu do jej pokoju i stanął przy łóżku. Cześć, Zosiu, szepnął delikatnie. Widzę, że nie możesz spać. Może będę mógł ci pomóc. Czy chciałabyś polecieć ze mną na księżyc i zobaczyć, gdzie nocą śpią gwiazdy? Zosia skinęła głową, a Julek dotknął swoim rogiem jej czoła. To było magiczne i niesamowite uczucie. Dziewczynka poczuła się spokojna i zrelaksowana. W jednej chwili znaleźli się na błyszczącym księżycu, gdzie gwiazdy przygotowywały się do snu, otulając się promieniami srebrnego światła. Zosia i Julek przechadzali się po plaży księżycowej, gdzie piasek wydawał się być utkany z diamentowych ziarenek. To miejsce jest wyjątkowe, mówił Julek, bo tutaj czas płynie inaczej. Gwiazdy przybywają tu, aby odpocząć i zebrać energię na kolejną noc. Zosia patrzyła z zachwytem. A tamta gwiazdka? Widzisz ją? Julek wskazał na niebo, gdzie jedna gwiazda świeciła jaśniej niż inne. To jest gwiazda, która każdej nocy stoi na straży twoich snów. Nazywa się Lumina i dba o to, by twoje sny były spokojne i bezpieczne. Dziewczynka spojrzała na migoczące światełko i poczuła ciepło rozlewające się w jej sercu. Czy mogę z nią porozmawiać? Spytała z ciekawością. Oczywiście, odpowiedział Julek. Wystarczy, że zamkniesz oczy i wyślesz jej swoje myśli. Lumina cię usłyszy. Zosia zamknęła oczy i skupiła się. W jej głowie pojawił się obraz Luminy, a w sercu rozbrzmiała cicha melodia. Dzień dobry, Lumino, szepnęła. Dziękuję, że jesteś ze mną każdej nocy. Zosia poczuła, jak miękka fala spokoju otula ją niczym kołysanka. Gdy otworzyła oczy, Lumina świeciła jeszcze jaśniej, jakby odpowiadając na jej pozdrowienie. Julek uśmiechnął się, widząc radość na twarzy Zosi. Teraz, gdy już znasz swoją gwiazdę, możesz czuć się bezpiecznie każdej nocy. Lumina zawsze będzie z tobą. W jednej chwili znaleźli się z powrotem w pokoju Zosi. Julek delikatnie musnął czoło dziewczynki swoim rogiem, a jej oczy powoli się zamknęły. Słodkich snów, Zosiu, szepnął jednorożec. A kiedy się obudzisz, Lumina będzie na ciebie czekać.
I tak, każdej nocy przed snem Zosia szukała na niebie swojej gwiazdy, a ona oczywiście mrugała do niej, przypominając o tej niezwykłej podróży do krainy snów. Od tej pory dziewczynka nie miała już problemów z szybkim zaśnięciem. Wtulała się w swoją mięciutką poduszkę i szybciutko zasypiała.